Kochani, chcieliście kluski, chcieliście niedzielny obiad, no to macie. Co prawda w niedzielny wieczór, więc będę jadł go w poniedziałek i wtorek i może nawet jeszcze w środę. Ale dzisiaj ugotuję. Um, najpierw ziemniaki już są ugotowane. One są już ugotowane. Za chwilę je odleję, odcedzę z wody e, i rozmiotę. Normalnie, tak, bo nie mam właśnie w Anglii czegoś takiego jak praska do ziemniaków. To jest taka specjalna przyciskarka, żeby robić puree. Nie mam. A to ugniotę normalnie i ten i zostawię, żeby się ostudziła, a potem wam pokażę, jak się robi kluski. W międzyczasie nastawię rosół. Tu już jest wszystko przygotowane w sensie, w sensie warzyw, czyli jest pół selera, jest por. Znaczy tych marchewek i pietruszek tyle nie będzie. Tutaj dodam do rosołu może z pięć marchewek, z pięć, cztery pietruchy, e, a reszta pójdzie na, na sos do, do, do makaronu, ale to na potem, to nie na dzisiaj. No i mięso jest przygotowane, no ale to za chwilę wam pokażę. Najpierw się rozprawimy z tymi ziemniakami i kluskami, w sensie z ziemniakami na kluski, a w międzyczasie nastawię rosół. Ziemniaki już przeciśnięte lub ugniecione taką, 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 no, tak ugniecione jak na, na, na puree. Łyżką ubijamy w, w garnku i zostawiamy w tym garnku, żeby się ostudziły. A w międzyczasie będę sobie nastawiał rosół. Tu już mam pokrojony połówkę selera. Ja nie obieram ze, z, z, ze skórek, w sensie nie, nie, nie strugam selera, ani nie strugam pietruszki. Jedyne co strugam z, ze skórek to jest marchewka. Pietruszkę i selera po prostu myję. Zostawiam w skórkach, bo jest moim zdaniem lepszy smak. A marchewkę, tylko że ja to potem wyrzucam, bo ci, strug-, którzy strugają często, przynajmniej na Śląsku jest tak, że struga się wszystkie warzywa i ugotowane warzywa z rosołu się wyciąga, potem się je kroi w drobną kostkę, dodaje się majonez, różne przyprawy i robi się tak zwany szałot, czyli, czyli sałatkę taką do, do obiadu. E, ja nie robię, bo ja nie lubię sałatek, więc, więc ja to po prostu wyrzucam, a marchewkę zostawiam w rosole, bo lubię <laughs> marchewkę akurat. Jest por, jest marchewka, jest um, pietruszka i jest seler. Słuchajcie, i są dwie szkoły gotowania rosołu. Właściwie trzy. Pierwsza jest taka, że na y, gorącą wodę gotującą się wrzuca się kawałki kurczaka. Druga jest taka, że wrzuca się na zimną. E, y, trzecia jest taka, że się wrzuca warzywa i, y, i, w, i, i kurczaka y, na zimną wodę. Ja robię taką kombinację w sensie, że ja wrzucam kurczaka na zimną wodę, po zagotowaniu ściągam tak zwaną pianę, pokażę ją wam, bo się bardzo często robi. Tylko że ja mam kurczaka już oskinowanego, czyli z usuniętą skórą, więc, więc może nie będzie aż tego tyle, tego tak zwanego syfu kurczaczego dużo. I potem dopiero na gotującą się wodę wrzucam warzywa. Ale najpierw na zimną, właściwie już zaczynającą, zaczynającą się gotować, wrzucam kawałki kurczaka poporcjowanego. Jest taki kurczak, ta, takiego właśnie sobie ostatnio w Aździe zamówiłem. To jest kurczak niby na curry, on jest z kością i z mięsem, bez skór już. E, no, potem się obgotuje, to się to mięso obierze, część się da piesiowi, zwłaszcza z, kość, z kościami i z chrząstkami, a część samemu zjem, spożyję w rosole właśnie, bo nie ma nic dobre, lepszego jak rosół na górze, na makaron położony kawałków kurczaka obranego i do tego posypane świeżą pietruszką zieloną.
No dobra, to kurczak niech się zagotuje. Co to pływa? A, to, to, to. Kurczak, dobra. No, to niech się tutaj kurczak zagotuje, pogotuje chwilę ładnie, a potem dodamy mm, warzyw do tego wszystkiego. A piesia już przyszła, bo czeka na co? No, czeka na kurczaczka. No daj, ogonek chodzi. Dzień dobry, cześć. A, no tam coś jest dla ciebie, no. No oczywiście mistrz pierwszego planu w tej chwili już tak. Kochanie, kurczaczek, dostaniesz, tak, dostaniesz, dziecko. No, my wracamy do gotowania i wracamy za chwilę. No właśnie to wam chciałem pokazać. Jak się kurczak wrzuci na zimną wodę i się zagotuje, to się zbiera u góry taka piana właśnie. To jest białko generalnie, ale warto je usunąć i właśnie je usuwam. Piesek szaleje, bo już tu czuję, że za chwilę będzie miał ucztę, no bo będzie miał za chwilę ucztę. Usuwam to i zmniejszam ogień wcześniej najpierw oczywiście. To warto usunąć, żeby, bo rosół musi się zrobić klarowny. Na razie ta zupa, znaczy na razie ta woda z kurczakiem jest mętna, ale ona się wyklaruje już na wolnym ogniu właśnie. A dużą rolę w klarowaniu, moi drodzy, rosołu yy, będzie, że tak powiem, miała udział w warzywa, które wrzucam. E, także wrzucimy sobie selerka, proszę bardzo. Selerek ląduje w, w wodzie. Marchewki. Też trzeba pamiętać, żeby tej wody nie było za dużo z tym kurczakiem, bo, że tak powiem, prawo wyparcia będzie działało, żeby nam się nie przelało. I teraz zostawiamy to na wolnym ogniu na tak zwane pykanie. Ja tak mniej więcej zostawiam na, na godzinę. No, nawet nie, na, na czterdzieści pięć minut, zaraz sprawdzę czas. Na czterdzieści pięć minut i bo te warzywa zaczną być wtedy miękkie i pójdą na dno. I wtedy wyciągnę kurczaka z wody i już zostawię tylko warzywa do pykania. I wtedy dodam jeszcze przypraw, bo kurczak, żeby, no on się ma w tych warzywach obgotować, ale w przyprawach już niekoniecznie. Ja do rosołu dodaję właśnie imbir w korzeniu, wrzucę korzeń imbira, imbira, <laughs> imbiru. Wrzucę dwa ząbki czosnku, połówkę cebuli jeszcze na, na, na koniec wrzucę i em, na pewno liście laurowe, to na sto procent. Do rosołu koniecznie. No, rosół sobie pyka, a tu garnek jeszcze nie pyka, ale zaraz będzie. Do garnka wlewam troszkę oliwy, oleju, nie oliwy. Trochę oliwy wlewam i wrzucę kawałek masła solonego. To wam zaraz pokażę. I na to wrzucę cebulę i wrzucę mięso, żeby się podsmażyło. Masło się pomału będzie rozpuszczać, a my na to masło wrzucimy za chwilę cebulę. Niech się podsmaży, lekko zeszkli i wtedy wrzucimy kawałki mięsa, niech się też podsmażą.
No i cebula pięknie nam się przypala. Bardzo fajnie. To lubimy akurat. Cebuli, że się przypala. I na tą cebulę wrzucamy kawałki. Tu akurat mam polędwiczkę mm, wieprzową. E, wrzucam na tą cebulę, niech się obsmaży w niej, na tym maśle, na tej cebuli, na tym czosnku. Aha, bo jeszcze ząbek czosnku wrzuciłem. Ojej, zaparowało. I no i wrzuciłem listki laurowe. No niech się poddusi chwilę. Kiedy cebula już jest prawie czarna, taka brązowa, że prawie czarna, na tym tłuszczu i to mięso, to jest moment, w którym zalewa się to wrzątkiem. Wrzątek się zagotuje oczywiście na tym. Zostawia się do duszenia, trzeba przemieszać. No to jest właśnie baza na ciemny sos. <laughs> No, spalona cebula to jest cała recepta ciemnego sosu tak naprawdę. Żadne torebki, kochani. Potem się to trochę mąką zabieli, żeby był gęstszy i doda śmietany i będzie super. <laughs> No zostawmy na razie to mięsko, niech się podusi. Polędwiczka nie potrzebuje dużo, to nie jest wołowina taka, którą na pieczeń zazwyczaj używam. Wołowina potrzebuje znacznie dłużej czasu, żeby, żeby dojść do siebie. Polędwiczka potrzebuje krócej, więc to będzie, że tak powiem, szybka robota. I przy tych radosnych melodiach nam tutaj, prawda, skwierczy mięsko już, bo wiecie o co chodzi, że jak już podlałem wodą, bo podlałem, to teraz trzeba przemieszać i chodzi o to, żeby na wolnym ogniu, akurat ja tak robię pieczeń, no, ta polędwiczka akurat jest tyle fajna, że ona się nie rozpada. Żeby właśnie się ten sos zredukował, ta woda, i niech bardziej brązowieje, im bardziej brązowieje, tym lepiej. Kochani, Ślązacy uwielbiają czarne sosy. My za czarne sosy damy wszystko. No może prawie. <laughs> On sobie rosół... Ojej, za dużo pyka, czekajcie. I wiecie, co robimy z rosołem, który za dużo pyka? Już wam pokazuję. To jest bardzo proste. Bierzemy kubeczek, nalewamy zimnej wody. Może być z kranu, nawet powinna. I polewamy z góry i przestaje pykać. Nie wiem, czemu się tak robi, nie pytajcie mnie, ale tak się zawsze robiło. Zresztą przypomniał mi się właśnie teraz kawa. Czekaj, tu jeszcze mamy kurczaki do obrania. Ui! A tu się właśnie nasza pieczeń robi, ale kawał mi się przypomniał, e, że <laughs> taki był kawał. Znaczy, no to jest kawał w sumie, ale bardzo prawdziwy. Cześć Piesia, dzień dobry kochanie. A tu mamy w ogóle doniczki, do, bo będziemy przesadzać kwiatki, a piesek się drapie. Dzień dobry kochanie, wstałeś? A cześć. Tu mamy doniczki, bo będziemy przesadzać kwiatki. Tu mamy wielką siatę z ziemią. To jest ziemia, misiu. Kompost, tak kochanie. No cio. Ty mi pokazujesz, że ty chcesz iść na spacerek, tak? Na kubkę chcesz? Kubka siku? No koniecznie, tak? No to zaraz pójdziemy. Ojej, no tak, no zaraz pójdziemy. Bo ja muszę się pochwalić, że kupiłem sobie dzisiaj, kupiłem sobie jukę i kupiłem sobie dracenę. Obie, obie są w jednej reklamówce, ale są, to są dwa kwiaty osobne. Będę jutro rozsadzał, a do zdecydowanie większej, przepraszam, bo mi się odbija, doniczki przesadzam mojego ulubionego fikusa.
Fikusio już musi tam iść do ten, do większej doniczki. Co, kochanie? Co byś chciał? Co bym chciałem? Cześć! Cześć, słoneczku mój! Jaki ty jesteś piękny, no? Poczekaj chwilę, słońce. No a właśnie, a propos rosołu i tego, że tak się zawsze robiło. No bo zboczyłem z tematu. Był taki, znaczy jest taki kawał, że e, kobieta, znaczy dziewczyna robi pieczeń. No i um, bierze ten kawałek wołowiny, odkrawa końcówkę i wkłada tą wołowinę na, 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 na blachę i wkłada do piekarnika. No i tak synuś mały taki, czteroletni powiedzmy, pięcioletni, pyta: mama, a czemu odkrawasz tą końcówkę? A ona mówi: nie wiem, wiesz co, nie wiem. Idź zapytaj babci, bo babcia tak zawsze robiła, to, to pewnie będzie wiedziała czemu. Bo ja tak robię jak babcia. No okej. No to mały idzie do babci i tak mówi: babciu, mama jak wsadza wołowinę do piekarnika na, na tej blasze, to zawsze odcina tą końcówkę tak trochę. Czemu? A babcia mówi: wiesz co? Nie, no ja tak robię, bo tak moja mama robiła, czyli twoja prababcia. To idź na pięterko do prababci i ją zapytaj, bo ja w sumie nie wiem, no ona tak zawsze robiła, to ja też, też tak robiłam. No to mały idzie do prababci na pięterko, tam prababcia dziewięćdziesięcioparoletnia leży sobie w łóżku i on tak mówi: prababciu, a ona: a co, kochanie? Bo wiesz, bo mama robi pieczeń wołową i zawsze odcina tą końcówkę. I poszedłem do babci i babcia powiedziała, że też zawsze odcinała tą końcówkę, bo ty zawsze odcinałaś tą końcówkę. Ale one nie wiedzą, czemu odcinają tą końcówkę. Babcia mówi: wiesz, bo one tak robią, jak ja robiłam, ale ja odcinałam tą końcówkę, bo miałam blachę za krótką. Taki trochę dowcipek związany z tym, jak, jak zachowanie, na przykład, mówiłem wam o eksperymencie z, małpa, z małpami polewanymi wodą, nie? Nie mówiłem wam, to wam opowiem. Ale najpierw e, przemieszam sos i pozwolę mu się jeszcze zredukować w międzyczasie. O, to jeszcze potrwa, kochani. A, mm, kurwa, sos, sos jest już zajebisty, ale musi go być więcej, więc musi być zredukowany i podlany wodą z mąką. Wtedy będzie go więcej i będzie taki smaczniejszy. A w tle muzyka poważna. No, a potem wam opowiem, o co chodzi z eksperymentem z małpami polewanymi wodą. No to, kochani, zabieramy się za kluski. Już teraz na stojaku będzie. W sensie takim, że na stojaczku zobaczycie, co robię i jak. Bo, e, no niestety, <laughs> trzymać jedną ręką kamerę, a drugą gnieść kluski to tak trochę słabo. Słuchajcie, mamy ziemniaki, tak? To są ziemniaki ugotowane, przeciśnięte przez praskę, zrobione pire, ugniecione łyżką, już jest zimne i tak dalej. Kroję celowo na cztery. Przekrojone jabłko. No nie, jak to było? Malowane jabłko przekrojone na krzyż, na krzyż, tak. Jedną ćwiartkę wyciągamy i Jest taka zasada, która nie wiem skąd się wzięła. Babcia mi tak powiedziała, że tak robić. Do tej ćwiartki sypiemy mąkę ziemniaczaną. A, żeby być więcej niż ćwiartka. Nie, słuchajcie, w gramy się tu nie będziemy bawić. Te ziemniaki są bardzo wodnite. Bardzo, kochani, są bardzo wodnite. Uwierzcie mi. Chodzi o to, żeby tak y, ugnieść z mąką te ziemniaki, żeby masa nie kleiła się do rąk. No, tak będziemy też robić. Pomalutku i po cichutku. Czekajcie sobie tu. Włożę moją bransoletkę trochę wyżej. Niektórzy dodają do, do tego ciasta kluskowego, w sensie na kluski śląskie dodają jajka. No można dać jajko, można, bo, bo bardziej spaja. Ja akurat wolę bez jajka, żeby było. Bo same ugotowane ziemniaki z właśnie z mąką mm, ziemniaczaną potem dodaną, no też robią swoje. Też, też są kluchy, no. Znaczy kluchy, kluski. Kluchy, ktoś tam w ogóle napisał kluchy, się uczepiłem tych kluch. No nie są kluchy, to są kluski śląskie, moi drodzy. Um, ciasto zarabiamy tak długo, aż e, przestanie się kleić. Jak się klei, podsypujemy mąką. Proste. Ziemniaczaną. Ja tej mąki nigdy nie żałuję tak naprawdę, bo, bo powiem wam, że ona się w tym cieście kartoflowym i tak rozpuszcza na tyle, że no, no co, będzie no, co najwyżej dużo mąki. Tu akurat się nie da przesadzić. Znaczy, no niby się da, ale chodzi o to, że o, żeby, żeby nam wyszło dobre ciasto na kluchy. Śląskie zresztą. No, to wam pomieszam na wizji troszkę. <laughs> Pamiętajcie, najważniejsza zasada jest taka, żeby ciasto się nie kleiło do rąk. Czy nie kleiło w takim sensie, że klei się i się nie da odkleić, bo tak się klei, tak, tak jak teraz, to, to spoko może, nie? Tylko tu jest tyle mąki, że, że raczej się ciasto kleić nie będzie. A w tle Mozart sobie leci. No niech sobie leci. Właśnie miałem ciekawą dyskusję, słuchajcie, z moją przyjaciółką z Polski na Facebooku o sprawach religijno-duchowych i w ogóle i tak dalej, i końcu świata. Pozostawię bez komentarza, bo no bo musiałbym się rozgadać na półtorej godziny co najmniej. Czekajcie, ciasto się zaczyna lepić. A tu się już mąka skończyła. A w ogóle cała historia z mąką. Słuchajcie, w mojej dzielnicy nie ma typowego polskiego sklepu, w sensie, że jest polski sklep pod tytułem Polski Supermarket. Są arabskie sklepy, które sobie dodały na e, afiszach i na szyldach napis polski sklep. A ten polski sklep arabski z reguły ma tyle wspólnego z polskim sklepem, co, Co ja z papiestwem? W sensie takim, że no dobra, no tam są jakieś zupki chińskie, Knorra, gorące kubki, Knorra po polsku napisane ketchup, takie rzeczy. Mówię, no na pewno tam nie znajdę mąki ziemniaczanej. No ale wchodzę, mówię, dobra, bo chciałem jechać do Polski. Ojej, wysypało mi się prawie. Oj, no nie, nie, wysypało mi się. E, do polskiej dzielnicy chciałem jechać. I mówię sobie tak, dobra, autobus i tak będzie za jakiś czas. Tam piętnaście minut chyba do autobusu było. E, to sobie zobaczę, co w tym sklepie jest. No dobra, mówię, patrzę, o jest kasza, jest mąka pszenna, tortowa, jakaś tam w ogóle. Mówię, o, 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 robi się ciekawie. Gdzie pozbieram sobie to w ogóle, czemu nie? I, i nagle patrzę, mąka ziemniaczana na półkach. Słuchajcie, jak objawienie. Od razu kupiłem dwa kilogramy. Naprawdę. <laughs> Mąki ziemniaczanej nigdy nie za dużo, zwłaszcza w Anglii, bo tu brakuje. Cholernie. O, i już mamy dobre ciasto. I już mamy dobre ciasto. Ojeju, jakie ma, będziemy mieli dobre ciasto na kluski. Teraz nam pozostaje tylko jedna rzecz. Zagotować wodę w dużym garnku, żeby się gotowała, bo mało sobie kleić te kluseczki nasze. I wrzucać na wodę. Co wy na to? No właśnie. Aha, jeszcze ma. Poczekajcie, umyję ręce. W ogóle gniecenie klusek, w sensie mieszanie w ziemniakach z mąką ziemniaczaną, jest o tyle dobre, że bardzo ładnie odżywia skórę, bo nie wiem, czy wiecie, ale skrobia zawarta zarówno w ziemniakach, jak i w mące ziemniaczanej bardzo ładnie wpływa na skórę, na przykład rąk. To wam pokażę, co się tu wydarzyło, w sensie mm, naszej pieczeni. Tylko muszę wziąć ten nasz stojaczek. O, chodź, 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 stojaczku. I tu sobie pyka i pyka, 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 no. To podlejemy zaraz wodą zagotowaną, tylko zagotuję w czajniku, a potem podleję wodą to, o tym mówiłem. A potem podleję, mm, a potem podleję to z mm, taką mieszanką właśnie ze słoiczka. W słoiku tam łyżkę albo dwie mąki pszennej, wymieszam z wodą i mlekiem i doleję do tego, ale nam zaparowało. Już nie zaparowało. A, jakie ładne. No, fajne, nie? No wiem. No i tu już mam urychtowane, czyli zrobione kluski śląskie, one są z dziurkami. Jak widzicie, zawsze ślą-, śląsko, ślą-, śląsko. Śląsko kluska ma to do siebie, że zawsze ma dziurka. A ta dziurka jest na sosik. W tej dziurce się będzie sosik osadzał, jak ona się już ugotuje. Nie nazywać mi tam tego kluchami, bo to nie są kluchy, tylko kluski. Tu się dalej redukuje sosik pomalutku. Już wlałem trochę tego, tej wody z mąką, a nadal jest dziwnie, ale sos jest już czarny, w sensie brązowy.
Wiecie co, jeszcze rozmieszam w moim magicznym słoiku. W moim magicznym słoiku. Rozmieszam śmietany trochę i trochę mąki. I rosołek. Już, o Jezus, pyka, gotuje się. Trzeba wyłączyć. Będzie dobry. No. O, tu już czeka woda na, na, na kluski. Więc czekajcie, ja w międzyczasie, w tak zwanym międzyczasie, e, e, rozmieszam w słoiku wodę z mąką i śmietaną. Dodam tutaj, zagotuję, będzie sos gęsty. A tu w międzyczasie zagotuję wodę i się kluski będą gotowały. Kluski, czyli to. Mm. No właśnie tak powstają kluski. Ugotowane ziemniaki przeciśnięte przez praskę lub ugniecione czymkolwiek, byleby było tylko takie pire ziemniaczane. Potem dodajemy mąki ziemniaczanej tak długo, aż się nie klei do rąk, aż za bardzo. I toczymy sobie kluch, kluseczki do tego um, z dziurką. Moje kluski już gotowe do gotowania. Tylko żeby były gotowe do gotowania, to musi się najpierw woda zagotować. Wodę proponuję nie solić, dlatego że jak robimy sos, a w nim jest już, już znaczy soli, ja nie dawałem soli, ale dawałem różne przyprawy. I no i właśnie tak, muszę się wyspowiadać. Z ciemnobrązowego sosu zrobił się jasnobrązowy, dlatego że dodałem wody rozmieszanej z mąką i śmietaną. Śmietana zawsze wyjaśnia sos, że tak powiem. Czyli robi go bardziej jaśniejszy, ale dobrze. Zapach, smak wciąż ten sam. Wody nie sólcie na kluski, bo no wiem, że z reguły się sam soli na makaron, na ryż czy na kluski. Nie, nie, nie solcie, bo, no bo nie wiecie, jak będzie na talerzu z sosem, czy nie będzie przesolony albo coś i tak dalej. Dosolić sobie zawsze można. Za chwilę będę Wam pokazywał um, prostą czynność wrzucania na wrzątek klusek. No, ale może nie dla wszystkich prosta. A rosół już zrobiony i sobie paruje. W sensie takim, że studzi się, studzi i będzie odstawiany do lodówki. Rosół, woda, pieczeń. No i kochani, finalna sprawa. W tle koncert Mozarta. A czemu nie? Woda kapiąca do garnka. Czemu nie? Ojej, a ja tu nie mam miejsca. Co ja teraz zrobię? No tu sobie postawię. Rolka, proszę, rolka, proszę. Woda się gotuje, ale strasznie się gotuje. Czemu tak się gotuje? Tak powinno być. Sosik tu sobie już stygnie pomalutku. Rosołek sobie stygnie pomalutku. Woda się gotuje bardzo, bardzo. No to do wody wrzucamy kluseczki. Proszę bardzo. E, takiego garnka to ja tak bym wrzucił z dziesięć. Bez obaw, że się, e, że tak powiem, nie dogotują lub rozgotują. Zresztą wiecie, no mamy do czynienia z gotowanymi ziemniakami, które są tylko, e, że tak powiem, wymieszane z mąką ziemniaczaną, więc to chodzi tylko o to, żeby się ścięło to i owo we wrzątku, a jakże, co też zrobi za chwilę. Raz, dwa, czekajcie, liczę kluski. Raz, dwa, Dobra, no tu mamy dychę, tu mamy dychę. Super. Niech one sobie... Bo wiecie, nawet, znaczy można je przemieszać. Czemu nie? Nawet, no dobra, no to przemieszajmy. Przemieszajmy sobie kluchy. Nasze, znaczy klu, jest już od was się nauczyłem tych kluchów. Kluski nasze. E, chodzi o to, że kluski mają sobie wypłynąć na wierzch. Jak sobie wypłyną na wierzch, to się włącza pod nimi ogień albo odstawia się je z, z, z ognia, czyli z, pal-, z paleniska. <laughs> I zalewa się połową szklanki zimnej wody albo całą szklanką zimnej wody. Chodzi o to, żeby je tak, jak, jak to mówi moja babcia, zahartować. Gdy się na chwilę je jeszcze zostawia w tej wodzie, pływające, a potem się je wyciąga i się je. Tada! No i to jest właśnie ten moment. Kluseczki się, e, że tak powiem, sobie wypłynęły na powierzchnię. Bardzo dobrze. E, I te kluseczki właśnie będziemy zalewać wodą. No, no co mamy zrobić? Nie, no to jest taki, no nie, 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 skąd się wziął ten zwyczaj i czemu to ma służyć. Znaczy, hmm, podobno takie kluski, które się ugotowały w wodzie, jak się je właśnie tą zimną wodą tak zaleje, że się niby właśnie, jak babcia mówiła, hartują, zostawić na chwilę w wodzie, po czym odcedzić i wyciągnąć na talerz, a potem jeść. Ale zahartować trzeba, kochani, zimną wodą, pamiętajcie. Pamiętajcie, kluski wykładamy tak, żeby były dziurką do dołu. Bo jak wyciągamy z wody, a będzie dziurką do góry, to nabierzemy kluskę razem z wodą w dziurce. Więc dziurką do dołu, a potem dziurką do góry układamy na talerzu. No, na talerzu dziurką do góry, tak jak tutaj widać. Jest mięsko położone, czyli moja polędwiczka. Jest sosik, polane kluski. Dokładnie w dziurkach kluski. Każdej jednej został sosik. Reszta spłynęła po boczkach, a teraz idę sobie jeść, kochani. No, życzę smacznego. I pies też coś je. Co ty jesz? Co ty jesz, kochanie? On się nie przyzna. Na pewno nie je tego, co ja. Prawda? Ty mój ty Bertusiu, kochany, moje słońce. Smacznego życzę, moi drodzy.